Przede wszystkim chciałabym Państwu bardzo podziękować za tak liczne odwiedzenie nas na tym spotkaniu. Myślę, że to pokazuje, że temat szczęścia w pracy jest ważny i de facto coraz ważniejszy, bo to badanie prowadzimy już od 6 lat i widzimy, że z każdym rokiem zainteresowanych naszym badaniem przybywa. I chodzi zarówno o osoby, które biorą udział w tym badaniu, bo w tym roku ponad 1000 osób wypełniło naszą ankietę, i pracodawców, i innych amatorów szczęścia w pracy, którzy są zainteresowani właśnie poznaniem wyników tego badania. Państwo oczywiście mają możliwość poznać te wyniki jako pierwsi. Dzisiaj jest premiera naszego raportu. Podczas dzisiejszej prezentacji pokażemy najważniejsze wnioski z tego badania. Oczywiście sam raport ma ponad 20 stron, więc otrzymają Państwo też po dzisiejszym spotkaniu taką wersję w PDF-ie, którą będą Państwo mogli poznać. Ten raport jest wzbogacony także o komentarze ekspertów i bardzo dużo różnych parametrów w tym badaniu sprawdzaliśmy. Ja nazywam się Natalia Bogdan, jestem prezeską firmy rekrutacyjnej Jobhouse. Wywodzimy się z Gdańska, 11 lat istniejemy już na tym rynku, tym bardziej miło mi gościć Państwa dzisiaj w naszym rodzinnym mieście. Spotykamy się dzisiaj 185 metrów nad ziemią w tych pięknych okolicznościach zimowej przyrody. Mamy lekką mgłę, ale myślę, że i tak widok jest naprawdę, naprawdę przepiękny i pokazuje, jak pięknym miastem jest Gdańsk. Po mojej prawej stronie Marta Pawlak-Dobrzańska,
Dzień dobry.
która odpowiada za merytoryczną część tego badania. Marta, może powiedz kilka słów o sobie.
Witam również serdecznie. Jest mi niezmiernie miło być tutaj w Gdańsku. Zawsze mówię, że to moje ulubione miejsce podróży służbowych, chociaż na co dzień jestem w Warszawie. I ja mam przyjemność być założycielką i osobą prowadzącą też agencję Grey Digital. Trochę krócej działamy niż Jobhouse, 7 lat, ale też już można powiedzieć, że szybko czas leci, nie jest to 2 lata. I dzisiaj będę razem z Natalią opowiadała o tym, na ile szczęśliwi są Polacy w pracy.
Na wstępie chciałabym podziękować partnerom naszego badania, dwóm firmom State Street oraz Trafit. State Street Bank Polska to tutaj lokalna firma, oczywiście o globalnym zasięgu, ale w Gdańsku też zakorzeniona, zatrudnia w Gdańsku i w Krakowie ponad 6 tysięcy pracowników i znana jest z tego, że dba bardzo o swoje zespoły i o kulturę pracy, także w takim międzynarodowym zespole. Trafit to z kolei ATS, system do zarządzania aplikacjami kandydatów. Jeżeli myślą Państwo o wprowadzeniu takiego rozwiązania do swojej firmy, to bardzo polecamy. Sami korzystamy z niego, a nawet mogę się pochwalić, że go współtworzyliśmy na pewnym etapie, więc bardzo dziękujemy naszym partnerom za wsparcie tego wydarzenia. W późniejszym etapie będą Państwo mogli wziąć udział w konkursie wizytówkowym, na który nasi partnerzy też ufundowali ciekawe, ciekawe nagrody. Chciałabym też podziękować patronom medialnym, dzięki którym nasz raport zobaczy cały świat, a przynajmniej Polska.
Dziękuję firmie My Company Polska, czyli wydawcy magazynu My Company, HR Business Partnerowi, Personelowi i Zarządzanie oraz Personelowi Plus. To są magazyny takie typowo biznesowe i HR-owe, które udostępnią także wyniki naszego badania, więc wierzymy, że bardzo duża część pracodawców usłyszy o wynikach tego badania, o wnioskach z nich płynących. No i mamy nadzieję, że wdrożą to te wnioski w swoich organizacjach i zadbają też o szczęście w swoich zespołach. Jeżeli chodzi o agendę dzisiejszego wydarzenia, to zaczniemy właśnie od prezentacji wyników naszego raportu. Tak jak wspomniałam, przedstawimy takie najważniejsze wnioski płynące z tego badania, a później zaprosimy Państwa też do zapoznania się już z całością badania. Później wystąpi nasz gość specjalny, <laughs> pani Maria Rotkiel, która jest psychologiem biznesu i trenerem doradztwa zawodowego. Opowie o tym, jak w praktyce wykorzystać wnioski płynące z tego badania. My bardziej skupimy się na teorii, na tym, co wyszło z naszego badania, a pani Maria powie, co z tymi wynikami zrobić i jak zadbać o to szczęście swoich pracowników w Państwa organizacjach. Później konkurs wizytówkowy, o którym wspomniałam, mamy sporo nagród i od firmy Trafit, i od firmy State Street, kilka publikacji książkowych, mamy nawet ogłoszenia od pracuj.pl, więc myślę, że warto zostać do końca i wziąć udział też w tym konkursie. Dla osób, które nie wrzuciły jeszcze wizytówki do szklanej kuli, to zapraszamy, można to zrobić w każdej chwili. Jeżeli ktoś nie ma wizytówki, to można wpisać po prostu na kartce, które są tam przygotowane, swoje imię i nazwisko. Tak jak policzyłyśmy, to szanse na wygraną są dosyć spore, bo co piąta osoba wyjdzie od nas z jakimś podarunkiem, więc zachęcam. I na końcu już część nieoficjalna, networking, poczęstunek, który jest przygotowany tutaj przez Olivia Top, przez szefów kuchni wybitnych, więc będzie można się trochę posilić, napić się kawy, herbaty i porozmawiać w mniej zobowiązującej atmosferze i być może podzielić się też swoimi doświadczeniami z przedstawicielami innych firm. No to co? Zaczynajmy. Po co w ogóle organizujemy to badanie i co badaliśmy? To przede wszystkim to, czy Polacy w pracy są szczęśliwi, a tak naprawdę na ile w skali od 0 do 10 są szczęśliwi. To jest takie clue naszego i najważniejsza część tego badania. Poza tym samym wskaźnikiem pokażemy Państwu, od czego ten poziom szczęścia w pracy zależy, co nasi ankietowani wskazali jako takie czynniki, które pomagają w szczęściu w pracy. Zasugerujemy Państwu, co powinno się zmienić, aby ten poziom szczęścia w pracy podnieść. I pokusiliśmy się też o taki aspekt, myślę, że istotny dla wielu pracowników w tej chwili, czyli o aspekt pracy zdalnej, na ile ona wpływa na poczucie szczęścia w pracy. Autorami badania jesteśmy <laughs> my z Martą, a tak naprawdę nasze firmy.
Moja firma Jobhouse to firma rekrutacyjna, więc jeżeli Państwo potrzebowaliby kiedyś wsparcia w znalezieniu osób do swojego zespołu, to zapraszam bardzo do kontaktu prywatnego. Jeżeli chodzi o Martę.
A my zajmujemy się głównie analityką i badaniami w HR-ze i chciałabym, żeby to było Państwa pierwsze skojarzenie, jak słyszycie Great Digital, i produkujemy też w oparciu o wyniki tych badań i analiz strategię Candidate i Employee Experience.
I może Marta też trochę o metodologii badania.
Tak, parę słów o tym, jak wygląda nasze badanie. Natalia już mówiła, że mamy bardzo ładną tutaj liczbę zebranych ankiet, ponad 1000 osób, które w tym roku w październiku wzięły udział w tym badaniu. To była oczywiście ankieta internetowa i zawsze zapraszamy do tego badania osoby z wykształceniem średnim i wyższym, ale zaraz pokażę też już w szczegółach, jak to wygląda. Możemy zacząć właśnie od tego wykształcenia. Ja myślę, że możemy śmiało mówić, że grupa naszego badania, nasi respondenci, to bym powiedziała, to jest bardzo atrakcyjna grupa na rynku pracy. Proszę zobaczyć, jak dużo tych osób ma wykształcenie wyższe, magisterskie, bo to jest 45% osób. Co trzecia osoba ma nawet wykształcenie podyplomowe, więc to jest naprawdę grupa dobrze wykształconych specjalistów. Jeśli chodzi o to, jak oni w tej chwili się czują na rynku pracy, jakie mają tutaj preferencje i plany, to można powiedzieć, że spora część z nich dobrze ocenia swoje miejsce pracy, no bo jednak są w danym miejscu, nie pracują i nie planują zmiany. Tak? Troszeczkę ponad 50% w tej chwili tak podchodzi do swojej pracy. I mówiłam, że to jest taka ciekawa właśnie i doświadczona grupa zawodowa. Mamy spory tutaj udział kobiet. Jakoś tak w tym roku kobiety, powiedzmy, że bardziej były zainteresowane tematem szczęścia i chciały się tym z nami podzielić. Ale jeśli chodzi też o ten wiek uczestników, to nie są to takie młode osoby, chociaż nie chciałabym nazywać <laughs> 30-latków starszymi osobami, ale raczej mam tutaj na myśli to, że jest duży udział osób, które na przykład mają 40 lat, 45, 50, więc są to doświadczeni specjaliści, dobrze wykształceni. Proszę jeszcze zobaczyć tutaj na to doświadczenie w latach naszych specjalistów. Mamy co trzecią osobę, która ma to doświadczenie większe nawet niż 15 lat i co piątą osobę, która ma to doświadczenie większe niż 10 lat. Także jeszcze raz, tak określając sobie, kogo my tutaj badamy, kogo my pytamy o to szczęście w pracy, to są to bardzo dobrze wykształcone osoby, specjaliści z doświadczeniem dziesięcioletnim lub większym i pracujący w większości na stanowiskach specjalistycznych, eksperckich. Mamy też 1/3 prawie tutaj udziału osób, które są szefami zespołów.
I powiedzmy co 15 osoba jest nawet szefem firmy. I jeszcze jedna ważna specyfika naszego badania to są osoby w większości z dużych miast, czyli osoby pracujące w aglomeracjach, tutaj w aglomeracji trójmiejskiej i też pozostałych, no bo mamy 60% osób, które pochodzą z dużych miast. Więc znów jeszcze raz to podam. To jest badanie, które jest reprezentatywne właśnie dla osób, które pracują w dużych miastach, są bardzo dobrze wykształcone, są wysokiej klasy specjalistami z doświadczeniem kilkuletnim, a nawet przekraczającym 10 czy 15 lat. Więc jeśli teraz rozmawiamy sobie o firmach, których właśnie tacy pracownicy interesują, to tym bardziej powinni zwrócić uwagę właśnie na wyniki tego badania. No i teraz clue programu. Natalia tutaj powie, czy Polacy są szczęśliwi w pracy.
Teraz przydałyby się fanfary. <laughs> Dodam tylko, że wyniki co roku z Martą nas zaskakują. <laughs>
No mnie trochę zawsze mniej, <laughs> ale to też możemy wyjaśnić.
Tak, więc poziom szczęścia w pracy Polaków w tym roku w skali od 0 do 10 wyniósł 6,9. To jest średnia ocen dla wszystkich ankietowanych. Te wyniki różniły się nieco między osobami, które pracują i nie planują zmiany pracy, i osobami, które pracują, ale myślą o jakimś nowym zajęciu. I ta różnica jest rzeczywiście znaczna. Dla osób, które pracują i nie planują zmiany pracy, to jest 7,7 w skali od 0 do 10, a wśród osób, które rozglądają się za nowym zajęciem, to 5,5 w skali od 0 do 10, no i średnia dla wszystkich wynosi 6,9. Więc myślę, że odpowiedź na pytanie, czy szczęście w pracy ma znaczenie, nasuwa się tutaj sama.
Widać.
<laughs> Dokładnie, widać to gołym okiem. Pokusiliśmy się także o pokazanie Państwu różnicy, dlaczego te wyniki mnie zaskoczyły. Otóż rok temu ten poziom szczęścia był moim zdaniem znacznie wyższy, mimo że okoliczności pandemiczne jeszcze też nam towarzyszyły, bo w zeszłym roku poziom szczęścia wynosił 7,9, w tym roku spadł aż o jeden punkt. Tak samo oczywiście jest spadek, jeżeli chodzi wśród osób, które pracują i rozglądają się za nową pracą. W zeszłym roku to było 6,6, w tym roku mamy 5,5, a wśród osób, które nie planują zmiany pracy, w zeszłym roku było 8,8, a teraz 7,7. Badanie prowadzimy od 6 lat, więc zachęcamy też do porównania, jak to wyglądało w poprzednich latach, bo też ten poziom szczęścia rzeczywiście zmienia się każdego roku. Pozwoliłyśmy sobie także wyodrębnić takie 5 najważniejszych czynników, które osoby zaznaczyły jako takie, które wpływają na ich szczęście w pracy. No, numerem 1 od 6 lat jest dobre wynagrodzenie. W tym roku To rekordowa liczba ankietowanych wskazała, bo aż 89% badanych wskazała, że dobre wynagrodzenie jest elementem, który wpływa na ich szczęście w pracy. Na drugim miejscu 83% to współpracownicy, na których można liczyć. Więc dla mnie jako pracodawcy to też pocieszające, że te 4 aż z 5 wskaźników na pierwszych pozycjach to są takie czynniki niematerialne, bo na trzeciej pozycji 81% wskazało ankietowanych możliwości rozwoju, jakie daje praca, 80% przyjazną atmosferę w pracy i 77% relacje z przełożonym. Porównałyśmy też, jak te preferencje różnią się między kobietami i mężczyznami. Zauważyłyśmy, że te dysproporcje rzeczywiście są widoczne. Dla kobiet dobre wynagrodzenie jest nawet istotniejsze, co ciekawe, niż u mężczyzn, bo aż 90% kobiet zaznaczyło to jako istotny czynnik wpływający na ich szczęście w pracy. Wśród mężczyzn było 88% ankietowanych. Tak samo mamy, jeżeli chodzi o współpracowników, na których można liczyć, to też jest bardziej istotny czynnik dla kobiet, bo aż 86% z nich wskazało to jako istotny czynnik, aż tylko 7, no może nie tylko, <laughs> ale nieco mniej, bo 77% mężczyzn. Dla kobiet także ważniejsze są możliwości rozwoju, jakie daje praca, przyjazna atmosfera w pracy, relacje z przełożonym. Takim dosyć dużą dysproporcją, jaką widzimy i takim, jaka jest największa różnica między preferencjami kobiet i mężczyzn, to możliwość zachowania równowagi pomiędzy pracą a życiem prywatnym, bo tam mamy aż 10% różnicy, 77% kobiet uważa, że jest to istotne, u mężczyzn 67%. Taka spora rozbieżność jest też w preferencjach dotyczących elastycznego czasu pracy. Przy elastycznych godzinach pracy mamy różnicę między 63% a 55%. No i ta możliwość pracy zdalnej, o której mówiłyśmy, to mamy tutaj 67% u kobiet versus 53%, więc aż 14% procent różnicy. Przejdźmy teraz do tematu tego, czy Polacy są skłonni polecać swoją pracę i tutaj oddaję część Marcie.
Tak, my, żeby jeszcze pogłębić to, czego doświadczają pracownicy w pracy i lepiej zrozumieć, co wpływa na to, jak się w tej pracy czują, sprawdzamy też, na ile są skłonni polecać tą swoją pracę, czyli no to już jest taki wysoki stopień, można powiedzieć, przywiązania do pracy, dużo bardziej zaawansowany koncept, bym powiedziała, niż samo pytanie o zadowolenie, bo tak jakby sobie Państwo pomyśleli, można być zadowolonym z kawy, którą wypiliśmy gdzieś tam, bo poziom usług w Polsce jest całkiem okej. Natomiast jakbym już zapytała, a jakie miejsce z kawą byście polecili w Gdańsku, to zupełnie wtedy rozmawiamy trochę o innym aspekcie. I tak samo możemy też patrzeć na pracę. To jest zupełnie inne pytanie, pytać, czy ktoś jest zadowolony w tej pracy, a zupełnie inną relację i stopień przywiązania pokazuje to już pytanie o polecenie. I dlatego pytamy o to pytanie, zadajemy też to pytanie o skłonność do polecenia danej pracy od początku naszego badania. I robimy to korzystając z metodologii NPS-owej. Nie wiem, czy Jest to znany Państwu koncept, ja mogę jeszcze dwa słowa wyjaśnić. Kto się może zetknął z NPS-em i wie, co to jest? Trochę mamy osób, ale widzę, że mamy też sporo takich, które jeszcze nie wiedzą, to ja pozwolę się tutaj zatrzymać nad tym, bo to jest <laughs> równie ciekawe jak ta różnica pomiędzy zadowoleniem a gotowością do polecenia. W tym pytaniu, gdzie pytamy, na ile byłbyś skłonny polecić swoją pracę, to pracownik, który wypełnia tą ankietę, zaznacza swoją odpowiedź na skali 0-10. Więc to jest taka bardzo rozpięta skala, tak samo rozpięta jak ta nasza pierwsza skala w tym pytaniu o poziom szczęścia w pracy. I teraz osoby, które mają bardzo wysoką tą skłonność do polecenia swojej pracy, czyli osoby, które zaznaczają dziewiątki, dziesiątki na tej skali, są nazywane w tej metodologii promotorami. I mamy tutaj 32% takich osób. Później osoby, które zaznaczają siódemki, ósemki na tej skali 0-10 są określane mianem pasywnych, czy też neutralnych pracowników. I wszystkie osoby, które mieszczą się na skali od 0 do 6 są określane mianem krytyków. Dlaczego można powiedzieć taka nietypowa, taka nierówna skala? Dlaczego osoby, które zaznaczają 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 uważamy za krytyków? No to już jest zastosowanie stricte właśnie tej metodologii NPS-owej i podejścia Freda Reichelta, który tą metodologię wymyślił, gdzie właśnie on zbadał to, że nawet jak ktoś zaznacza te piątki czy szóstki na tej skali 0-10 o skłonność do polecenia, to znaczy, że de facto nie jest zadowolony, ma dużo tych rzeczy, które budzą u niego to ale i należy go w związku z tym uznać za osobę, która jest tu określana mianem tego krytyka. No i teraz proszę zobaczyć, co u nas się dzieje. Po pierwsze, te wszystkie trzy grupy, ci krytycy, neutralni, pasywni, przepraszam, i promotorzy, są prawie takiej samej wielkości. To jest mniej więcej 1/3. Nie powiedziałam jeszcze, jak się wylicza ten sam finalny współczynnik NPS. Wyliczamy go odejmując od odsetka promotorów ten odsetek krytyków, dlatego 32% minus 36 to jest minus 4. To jest ten wskaźnik NPS-owy, więc on nie wygląda dobrze, <laughs> można powiedzieć, ale jak weźmiemy pod uwagę, że to znowu jest taka nietypowa skala i nietypowa wartość tego wskaźnika. Jeśli on przyjmuje wartości od minus 100, wtedy kiedy wszyscy są krytykami, do plus 100, wtedy kiedy wszyscy są promotorami, to jednak powinniśmy na to troszeczkę inaczej patrzeć, więc można powiedzieć, że te wartości w okolicach zera to jest całkiem taki niezły wynik, to jest środek skali, tak? Chociaż jakby mamy naturalnie taką tendencję, żeby postrzegać to bardzo negatywnie, bo to jest minus. Natomiast czy to jest dobry poziom? To znów, jeżeli sobie spojrzymy na to, że te trzy grupy promotorów, pasywnych i krytyków są mniej więcej tej samej wielkości, to można powiedzieć, że na polskim rynku pracy mamy taką sytuację, gdzie są firmy, które bardzo dobrze już pracowników traktują, są firmy, które powiedzmy, że podjęły jakieś działania w tym zakresie, ale jeszcze trochę rzeczy mają do poprawy i są firmy po prostu, w których jest bardzo źle. I tak bym powiedziała, tak wygląda mniej więcej podział tego, jak wygląda rynek pracy w Polsce.
I to, że te grupy są stałe od kilku lat, to też wynika z tego, że to są takie aspekty, których nie sposób jest czasem zmienić z roku na rok. I to jest bardzo stała u nas wartość. Ten współczynnik NPS, on faluje, czasem wynosi 1, czasem minus 4, czasem 0, ale mniej więcej to się w ten sposób utrzymuje właśnie dlatego, że no taki podział na tym rynku pracy jest. Oczywiście super by było, gdybyśmy mieli coraz więcej firm, które przechodzą z tego pola, gdzie są określane przez pracowników jako neutralne do promotorów. No i oczywiście, żeby zmniejszał się odsetek tych firm, w których jest tak źle, że aż pracownicy muszą być określani mianem krytyków. Tutaj znowu też zadajemy jeszcze oczywiście, tak jak to jest oryginalnie w tej metodologii NPS-owej, to pytanie pogłębiające, czyli sprawdzamy, co sprawia, że Polacy chcą to swoje miejsce pracy polecać. No i proszę zobaczyć, tutaj mamy na górze sporo tych bardzo miękkich czynników. Te rzeczy, które sprawiają, że dobrze się czujemy w jakimś miejscu pracy, to są właśnie współpracownicy, to jest atmosfera, to jest to, jak się układają moje relacje z przełożonym. Te rzeczy sprawiają, że ja jako pracownik mówię, mógłbym polecić innym osobom to miejsce pracy, nawet jeżeli jest troszeczkę mniej osób, które mówią, że polecam tą moją pracę, dlatego że tam jest dobre wynagrodzenie. Ale tak mówi 46% osób, więc też całkiem sporo. No i później tutaj już mamy trzy aspekty, które mocno wiążą się ze sobą, czyli to, na ile ten czas pracy jest elastyczny, na ile ta praca mi pozwala zachować równowagę z życiem prywatnym, no i jaki pracodawca daje mi wymiar pracy zdalnej. I od razu <laughs> podpowiedź, tak? No bo dalej w tym samym pytaniu, jak pytamy o to, to co sprawia, że chcesz tą pracę polecać, tak samo pytamy, a co musiałoby się poprawić, żeby twój pracodawca mógł przejść tutaj z tego pola, kiedy określamy się jako krytyk, czy jako ten pasywny. No i tutaj mówią pracownicy, i teraz jak sobie przypomnimy, że mówili, mam fajnych współpracowników, mam fajne relacje z przełożonym, mam fajną atmosferę, to w tym momencie dodają, gdyby tylko jeszcze kasa była trochę lepsza, to już by było super. Więc dlatego ten czynnik tutaj wyskakuje na to pierwsze miejsce. Kolejny taki obszar, w którym można powiedzieć, trochę pracodawcy mogą się podciągnąć i być lepiej oceniani, kiedy już zadbaliśmy o te aspekty miękkie, to są właśnie te benefity pozapłacowe. No i 1/3 też pracowników mówi, no, że jest fajnie, tak dobrze mi się układają relacje z ludźmi, z przełożonym, ale już trochę się zaczynam zastanawiać, czy ja się tutaj rozwijam, czy może jeszcze coś innego mogłabym, czy mógłbym robić. I Natalia wspominała już, że też pytamy o wymiar pracy zdalnej w naszym badaniu. Wiemy, jak znienacka pojawiła się ta forma, jak dobrze została przyjęta przez pracowników i jak dużo pracowników nie wyobraża sobie już pracy bez pracy zdalnej. I to właśnie widać w tym badaniu. Jak sobie spojrzymy na dwie grupy, które są zadowolone z wymiaru pracy zdalnej i niezadowolone, to od razu widać, czego one doświadczają. Osoby, które są zadowolone z wymiaru pracy zdalnej, to są te osoby, które w tej chwili mogą pracować wyłącznie zdalnie albo mają możliwość pracy zdalnej przez większość dni w tygodniu. Jak spojrzymy na te osoby, które są niezadowolone z wymiaru pracy zdalnej, to są niestety osoby, które najczęściej nie mają możliwości pracy zdalnej. Więc widać tutaj, jak duża jest ta potrzeba, żeby jednak ta oferta ze strony pracodawcy była. I jak jeszcze zapytamy pracowników wprost w naszym badaniu, czy wymiar oferowanej pracy zdalnej, jaką mają do dyspozycji w ich firmie, wpływa na ich poczucie szczęścia w pracy, no to proszę zobaczyć, jaki to jest duży, duży wskaźnik. 67 pracowników mówi wprost, tak, to wpływa na mój poziom szczęścia w pracy. I teraz jak sobie pomyślimy o tych różnych czynnikach, o które pracodawca może zadbać, żeby ten poziom szczęścia w pracy był na dobrym poziomie. I tam to były rzeczy, czy dotyczące atmosfery, czy współpracowników, czy wynagrodzenia. To który z nich, jakbyśmy sobie tak odpowiedzieli, jest najtrudniejszy do wprowadzenia, a który jest najłatwiejszy? No mi się ciągle wydaje, że ta praca zdalna to jednak jest jednym z tych łatwiejszych do wprowadzenia, ale bariery są trudniejsze, prawda? Bo dlaczego pracodawcy nie wprowadzają? Bo nie mają zaufania, bo nie wiedzą, co pracownicy robią. Może gdzieś tam czasem brakuje narzędzi, żeby mogło się to sprawnie odbywać. Ale powiedzmy sobie szczerze, to nie jest na przykład tak kosztowa opcja jak poprawianie wynagrodzenia albo benefitów, o które wołają też pracownicy. Także jakbym miała pokazać, podpowiedzieć pracodawcom, to gdzie, w jakim obszarze można coś zrobić, żeby pracownicy byli bardziej szczęśliwi, to na pewno w obszarze pracy zdalnej. Tutaj jest jeszcze sporo do odrobienia. I jeszcze jeden temat, który tutaj też gdzieś tam warto rozważyć, chociaż powiedzmy, że trochę bardziej skomplikowany może niż praca zdalna, czasami też wymagający i nowych rozwiązań prawnych albo też ułatwień ze strony firmy. Pojawiają się już firmy, które oferują pracownikom tak zwany workation, czyli możliwość łączenia pracy poza stałym miejscem wykonywania tej pracy, poza miejscem zamieszkania i łączenia tej pracy z wakacjami. No i zobaczmy w tej chwili na początek, jak to wygląda, kto w ogóle ma szansę z tego korzystać. Już co trzeci pracownik, przynajmniej z tych pracujących w dużych miastach, dobrze wykształconych, których mamy tutaj w naszym badaniu, mówi, że moja firma daje taką możliwość, chociaż najczęściej jeszcze jest to w jakimś ograniczonym wymiarze w trakcie roku i co dziesiąty pracownik mówi, że może właściwie sobie pracować w ten sposób dowolną ilość dni w roku. Więc myślę, że to już jest duża zmiana. Jeśli w co trzeciej firmie się pojawia w ogóle taka opcja, to bardzo szybko się ta zmiana pojawiła na naszym rynku i bardzo dobrze została przyjęta przez firmy i przez pracowników. Ale teraz spójrzmy znowu, jakie jest zapotrzebowanie na ten, można powiedzieć, pewnego rodzaju czy benefit, czy pewnego rodzaju możliwość ze strony pracodawcy oferowaną.
Co drugi pracownik mówi, nie mam takiej możliwości, ale marzę o tym, żeby spróbować. Czekam na taką opcję, chciałbym spróbować, chciałbym wziąć w tym udział. Mamy też takich pracowników, na razie 15% osób, które już mówią, że tego doświadczyły i bardzo im się podobało. No i powiedzmy, że też około 15% osób, które mówią, że to nie dla nich, że nie rozważają tego, no albo tych dosłownie 3%, które mówią, że doświadczyły tego, ale to nie jest to i nie chcą z tego korzystać. Także następną tutaj można powiedzieć, mamy podpowiedź dla pracodawców. Jeśli co drugi pracownik mówi, że chciałbym kiedyś z tego spróbować, to też warto rozważyć taką opcję dla pracowników, nawet w tym ograniczonym wymiarze godzin i dni w roku, przepraszam, nie godzin, tylko dni. No i na koniec jeszcze parę słów odnośnie tego w ogóle, czy warto, żebyśmy robili to badanie.
Na koniec umieściłyśmy taką ciekawostkę, czyli komentarze osób, które brały udział w naszym badaniu. Na końcu badania zamieszczamy takie pole, jeżeli chcieliby Państwo nam coś jeszcze powiedzieć, to prosimy tutaj o umieszczenie i co roku wzbudza to uśmiech na naszej twarzy, bo wiele osób biorących udział w tym badaniu jest bardzo pozytywnie do niego nastawionych. Oprócz tego, że podobają im się pytania, ankieta jest dosyć przyjemna i dosyć szybko się ją wypełnia, to też sam aspekt, który poruszamy, jest dla pracowników ważny. Oni często mówią nam, że bardzo się cieszą, że poruszamy ten temat, że być może da to do myślenia pracodawcom. Tutaj pojawiła się ta najdłuższa opinia, bardzo mi się spodobała, że ta osoba cieszy się, że podjęliśmy temat badania szczęścia w pracy, bo jeżeli jesteśmy szczęśliwi w rodzinie, to jesteśmy szczęśliwymi pracownikami i w drugą stronę, jeżeli jesteśmy szczęśliwymi pracownikami, to i w firmie dobrze się dzieje, dzielmy się szczęściem i myślę, że tym właśnie akcentem możemy zakończyć prezentację naszego raportu. Tak jak wspomniałam, pokazałyśmy dzisiaj najważniejsze wątki z tego badania. W samym raporcie, na raporcie znajdą Państwo dużo więcej jeszcze konkretnych informacji. Pokusiłyśmy się nawet o to, żeby zapytać ankietowanych, ile zarabiają teraz, a ile chcieliby zarabiać, żeby być szczęśliwymi w pracy, więc tym, mam nadzieję, wątkiem zachęcę Państwa do zerknięcia na tę stronę raportu, bo myślę, że jest to ciekawy wątek. Tutaj jeszcze kontakt do nas, gdyby potrzebowali Państwo, czy mieli Państwo dodatkowe pytania. Oczywiście teraz też będzie możliwość ich zadania, ale jeżeli też po spotkaniu coś jeszcze, jakieś pytania, wątpliwości pojawią się w głowie, to śmiało mogą się Państwo z nami kontaktować. Także jeżeli potrzebowaliby Państwo wsparcia, czy właśnie w zbudowaniu szczęśliwych zespołów, czy w przeprowadzeniu podobnego badania u Państwa w firmach, to prosimy o kontakt czy ze mną, czy z Martą. A teraz chciałybyśmy zapytać, czy coś wzbudziło Państwa wątpliwości.